Witam wszystkich bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie od YouTube i dzisiaj sobie trochę otworzymy paczek. Jak dobrze obliczyłem, będzie to około 25 razem z tymi, więc 20 tutaj tych darmowych sobie otworzymy i 5 za GP. Ogółem jest to gra United Eleven, jest to gra przeglądarkowa, darmowa, gdzie można sobie stworzyć skład z prawdziwych zawodników. Jak widzicie, jeden tutaj mi wyleciał, ponieważ prawdopodobnie dostał czerwoną kartkę, ale już go wymieniamy. Co tutaj jeszcze? Aha, dobra, można jeszcze zmienić tak. Zapiszmy jeszcze. Dobra. Dobra, i przechodźmy do paczek. No, magazyn. Dobra, otwórzmy sobie te 20 paczek. Mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjdzie. Sansone. Nie, nie znam. Costa. Sousa. Joda. Przez oczywiście Y. <laughs> Szkoda, z Ligi Hiszpańskiej. Van Ginkel. Prawy środkowy pomocnik. Jezu, środkowy pomocnik. Bal. Lewy obrońca. No jak na razie nic tutaj nie ma. Eris, Erasti, Asenjo, czwarty poziom ma. Mogliśmy trafić Sergio Roberto z Barcelony, ale trafiliśmy Pajota. Maresca, tego nie przeczytam. Jak na razie Juan Fran jest. Was. Jeszcze trzy paczki do końca. Moreno, czwarty poziom, więc jest bardzo dobrze. I z Ligi Angielskiej wyleciał nam Belg. No. Toulalan, czwarty poziom, Liga Francuska. To otwórzmy sobie jeszcze paczki za GP. Zobaczmy, co Adriano mogliśmy trafić, ale nie trafiliśmy. Ogółem sądzę, że tutaj mam trochę więcej szczęścia niż w Fifie, więc tutaj sobie częściej gram niż w Fifie. Dobra. Jak na razie nikogo zbytnio nie trafiliśmy dobrego. Kilka tam o czwartym poziomie kolesi. No. A tak ogółem to słabo, co nie? No, ogółem w lidze jestem, już wam mówię. To jest moje drugie konto. Liga amatorska. Jestem drugi. Tutaj zbytnio tym klubem się nie zajmuję. Pokażę wam za chwilę mój główny klub, gdzie przebywam częściej niż tutaj.
No. Co tutaj jeszcze wam powiedzieć? Możemy sobie trenować oczywiście tych zawodników za innych zawodników, których sobie wylosowaliśmy jakby w tych paczkach. Na przykład bierzemy sobie jakiegoś tam, kogo by tutaj ulepszyć za chwilę. Sprawdzimy. Jakiegoś lewego skrzydłowego jeszcze powinniśmy mieć. Bo wiem, że miałem całą jedenastkę z Barclays. Ale coś nie widzę go. Bo źle ślepy jestem. No nic. Jeszcze lewego skrzydłowego nam brakuje wtedy. No. Mamy tutaj jedność też, która jakby poprawia trochę bardziej zgranie. Jeżeli sobie wybierzemy tą jedność, no to wszystkie atrybuty tych piłkarzy zaznaczonych na pomarańczowo, wziętych na pomarańczowo jakby taki prostokąt, powiększą się plus 2 te atrybuty, ich wszystkie. Dobra, sobie weźmiemy to. Co tutaj jeszcze? Sprinter. To może być dobre, ale wolałbym potężny atak, strzelania plus 2 dla tych tutaj zawodników. Mam nadzieję, że mi myszkę widać. No, co tutaj jeszcze? Aha, miałem wam pokazać jeszcze, jak się tutaj przeprowadza ten trening, więc weźmy sobie może Santi Cazorla. Powiedzmy, że tutaj Ramseya sobie spalimy, chociaż Ramsey. Czy mu... Nie, nie mógłby. Dobra. Więc weźmy sobie Santi Cazorla. Gdzie on jest? Kurde, tutaj jest. Weźmy sobie, tak. Zróbmy. Oczywiście to kosztuje 150 GP. To dużo nie jest ogółem, bo za mecz, zależy w jakiej lidze jeszcze się jest. Dostaje się od 3000 do 5000, jeżeli się nie mylę. Więc dosyć dużo. No. Weźmy sobie jeszcze ich. I trochę tych z trzeciego poziomu. O, jeszcze 2% nam brakuje. Dobra, i jesteś na szóstym poziomie. Maksymalny jest 9. poziom, więc no, ogółem na złotych kartach jest dopuszczalny 10. Tutaj jest to srebrna karta i jest 9. poziom dopuszczalny. Dobra. Dajmy mu spryt trochę. Sprytu. Strzelanie i długie podania.
No. Jak widzicie, tutaj dodało nam trochę procentów, setki procentów. Dobra. Kogoś jeszcze tutaj można by było przetrenować. Ile tu mu bardzo mało brakuje do następnego poziomu. Morrison. No, weźmy sobie tutaj go, przetrenujmy trochę. Przekroczyłeś, no to super, kurde, super, super. No nic, nic się nie stało. To jest ogółem, ta czarna karta to jest jak inform w Fifie. W ulepszonej wersji. Wykończenie i długie podania mu się przydadzą. No, trochę mu daliśmy. Byśmy musieli, o kurde. Byśmy musieli jakiegoś zawodnika kolorów, dobra. Musimy go zastąpić niestety, zapisz, dobra. Jeszcze dajmy im kondycję, która im jest bardzo potrzebna. Stosuj automatycznie. O kurde, zapomniałem, że tutaj nie ma przecież. No, dobra. Daliśmy im kondycję i formę. Forma jest w witaminach. Poprawiam oczywiście im to formę, jak to już mówiłem poprzednio. No i co? Chyba za chwilę się przełączymy na drugie konto moje. Oj, oj, oj. Co ja żem zrobił? Dobra. Sorka za to. Dobra. To chyba przełączamy się na drugie konto. Tak, bo tutaj chyba już wam wszystko pokazałem to. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, witam was po krótkiej przerwie. Dla mnie trochę długiej. A więc tak, to jest moje główne konto. Jestem w lidze zawodowej, chociaż jak widzicie, źle mi to idzie. Jestem na pozycji 12. Pokażę wam. Jak na razie 0 wygranych meczy, 8 remisów, 20 przegranych, to bardzo dużo. Punktów mam 8. Miejsca spadkowe. No i oczywiście spadnę pewnie do ligi pierwszej. W lidze pierwszej też mi jakoś kolorowo nie szło. No tutaj jak widzicie trochę mniej już mam pieniędzy. A tak się prezentuje mój skład. Jest to Leo Messi na ataku, Orleana, Rodriguez, Vadillo, Suarez, Xavi, Muscocci, Alba, Varane, Ansaldi i Bravo na bramce. Mam tu też, ogółem tutaj mam dwa składy z ligi hiszpańskiej i z angielskiej, jak możecie tutaj widzieć.
Za chwilę wam pokażę. Tylko coś tutaj jeszcze, a w sumie teraz wam pokażę. No, a więc Balotelli na ataku, na lewym skrzydle Januzaj, na prawym Di Maria, Mata na prawym środku, pomocnik środkowy, ofensywny, Ramirez, Larsson, Demichelis, Terry, Clichy, Sagna i Courtois na bramce. No, a więc myślę, że to by było na wszystko. Tutaj zbytnio chyba paczek nie mam. O, mam jedną. No cóż, otwórzmy sobie. No jak zwykle nic. <laughs> Mi nigdy nic dobrego nie leci, więc... Chociaż Suarez mi wypadł, Rodriguez. Ale i tak nic mi nie leci dobrego. No, jeszcze dajmy im tutaj sobie kondycję. No, kondycję. Aha, nie można przed 10, dobra. A więc to byłoby dzisiaj chyba na wszystko. Ja chyba za chwilę polecę jeszcze nagrać jakiś film dla was, ponieważ dawno mi nie było na YouTubach, a wypadałoby coś nagrać. Z CS ogółem materiały nie będą się chyba bardzo często pojawiały, ponieważ klatkuje mi ta gra, jak nagrywam, a jednak chcę mieć radość z tej gry i jak nagrywam, no to raczej niewygodnie mi się nagrywa, jak mi gra klatkuje. A więc tak. Coś jeszcze tutaj wam powiedzieć. Ogółem, jeżeli będziecie chcieli jakiś poradnik czy coś, to nagram dla was tutaj cały tutorial. Co się dzieje tutaj na przykład w te wszystkie wam treningi powymieniam, te wszystkie wyzwi, w zakładce wyzwi, puchary wam wszystko powiem. Jeżeli będziecie oczywiście chcieli. Na razie to by było na tyle. A więc do zobaczenia. Cześć.